Cześć, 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 mówiła Ania, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. No i przedostatni tydzień sierpnia przede mną. Niedługo się zresztą zacznie, bo nie zrobiłam sobie na cały miesiąc, a szkoda, bo w sumie bardzo lubię taki w ten sposób mieć przygotowany planer. Jakoś nie wyszło, robimy na bieżąco. Jak zapewne się domyślacie, podobnie jak w poprzednich filmach będę bawić się tutaj elementami do samodzielnego wydruku, takim zestawem planerowym z Altair Art. Ja mam tutaj sobie już przygotowane, tak? W kolejnym filmie będę wycinać na bieżąco. Tutaj jeszcze sobie to zrobiłam przed takim tak zwanym by the wayem, jak ja to mówię. No więc tak, zacznę wypisywać, co mam wypisywać, przyklejać, co mam przyklejać, a potem będę ozdabiać miejsca wolne. Chyba tym razem nie będę żadnych ramek robić, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Siadam po prostu z takim, jak widać, bardzo mm, ogólnym szkicem. Więc zajmę się naklejkami. Będę w międzyczasie ozdabiać i coś tutaj dłubać. Pytałyście, pytałyście o manulową. No tutaj się, mogę powiedzieć, trochę podziało. Szukam tego tylko. Najciemniej jest pod latarnią i to nawet bardzo dosłownie. Bo chciałam, znaczy szukam, bo chciałam go sprzątnąć i odłożyć na miejsce. Wiedziałam, że gdzieś tu leży. Muszę powiedzieć, podziało się, aczkolwiek zrobiła nas wszystkich na szaro, bo w pewnym momencie przyprowadziła wszystkie kociaki i siedziały u nas na balkonie. I w międzyczasie, z racji tego, że już udało się troszkę je pofotografować i zaczęliśmy razem zresztą z częścią sąsiadów szukać im domków. No więc na jednego chętna osoba była. Więc korzystając z tego, że były, już były odpowiednio duże, to udało się jednego złapać. I ten już ma domek. Zresztą tam czekały na niego zabawki, drapak, wszystko po prostu przygotowane było. Kotek okazał się być kicią i ponoć zaadaptował się błyskawicznie i Jest, jest zdrowy, zadowolony, właśnie ma swój domek. Natomiast dosłownie tego samego dnia, albo następnego dnia rano, bo to trudno powiedzieć, Manulowa wy, wy, wyprowadziła pozostałe cztery i od tamtego czasu, czyli od około miesiąca, już ich nie widzi, nie widać. Sama Manulowa i Manul się czasami pojawiają. Ruszyliśmy też po sąsiadach, czy gdzieś u kogoś te, te kociaki nie są, ale nikt nie wie. Jeszcze gdzieś dalej poszła. Czasami przychodzi jeść, ale rzadko. No i trochę byliśmy źli, rozczarowani, ponieważ już byliśmy z wetami umówieni, że, że, przy, że połapiemy te kociaki do, i po prostu było tam gotowe, jak, jak tylko damy hasło. A tu Manulowa nas na szaro zrobiła. Ba, z ciekawostek, ten, który był taki upatrzony, to był najbardziej płochliwy, który, który się nigdy specjalnie nie dawał brać ani na ręce, ani specjalnie, to znaczy złapanie go naprawdę było niełatwe. Niemniej się udało. No ale od tamtego czasu właśnie nie wiadomo, gdzie, gdzie, gdzie one są, nigdzie ich nie widać. O tyle jesteśmy też niezadowoleni, bo sobie upatrzyliśmy, że jednego to sobie zostawimy, jeżeli się okaże oczywiście, że jest <clears throat> zdrowy i nie zagraża naszym kotom. Więc było w planach tutaj większa akcja pod tytułem socjalizacja z izolacją i tak dalej, i tak dalej. Zginęła mi jedna naklejka, widzę. No nic, będę musiała sobie wypisać tą jedną naklejkę, zrobić po prostu z tego. Więc mam nadzieję, że jeszcze się te kociaki pojawią. Będzie wiadomo, co z nimi. No jak nie, no to co zrobimy? Jeden w każdym razie, jednego się udało, ale na niego było po prostu już domek czekał. Na całą resztę to trzeba byłoby po prostu dopiero szukać. Znaczy szukaliśmy, ale nie było zgłoszeń. Ten był taki specyficzny, bo był szary z białymi łatkami, tylko właśnie szary niepręgowany. Zobaczymy, jaki oczywiście będzie, jak urośnie. No ale to już wiadomo, czas pokaże, jak będzie wyglądał. W każdym razie było trochę atrakcji. Część tych kociaków wyglądała już naprawdę na mocno oswojony. Być może to mm, Manulową nieco spłoszyło, że się ludzie zanadto spoufalają z kociakami. Inna sprawa, że koty bardzo często właśnie te gniazda zmieniają, kotki, jak mają kociaki.
No i nie wiem, być może trzeba byłoby przejść się dalej tam po, po osiedlu. Chociaż jak chodziłam, to patrzyłam, czy gdzieś ich nie widać, ale nie. No nic. Manulowa się pojawia rzadko, ale mam niejasne wrażenie, że z Manulem już tak stwierd- już planują kolejne, więc też ją trzeba złapać. Co o tyle nie jest proste, że ona się po prostu pojawia o dziwnych porach i nieregularnie, bo nie przychodzi regularnie jeść. Chociaż jak pojawia się, to powiem tak, na pewno ma miejsce, gdzie, gdzie dobrze jeść dają. Nie wygląda na biednego, głodnego kota. Podobnie zresztą jak Manul w efekcie tego. Hmm, znaczy tak, na pewno im ktoś, ktoś im dob-, dob-, dobrze, dobre jedzenie daje. Zresztą jak się udało zgadać, przynajmniej jeśli chodzi o Manula, bo jest dość charakterystyczny, no to kilka domów twierdzi, że go dokarmia. On tylko, a z kolei moi chłopcy widzieli, jak siedział na oknie u sąsiadów, tak jak u nas siedzi na oknie w kuchni, patrząc, yy, zaglądając pod tytułem to ja chcę, to, to dajcie mi jeść, no to siedział u sąsiadów również. Więc taka, taki to update. Kociaki kilka dni były. Mm, u nas, potem jak, jak poszły, to poszły. Nie odek-, nie odkleiłam tutaj tego. No i tak. W razie czego wszystko stoi gotowe pod tytułem, jak się pojawią, żeby złapać je. No ale na razie, znaczy transporter i inne takie rzeczy. Wszystko jest, i wszystko jest pod ręką. No ale jak na razie kociaków nie ma. Ja w międzyczasie wyjeżdżałam, a moi panowie do łapania kociaków nie są pierwsi. Zresztą nie są też bardzo skuteczni, nie wiedzieć zupełnie czemu. No ale każdy ma swoje talenta. Ja umiem łapać kociaki. Ty, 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 krzywo, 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 krzywo. Hmm. No i co tutaj można zrobić? Tak, to się niezbyt pasująco wygląda, no ale co, co poradzę? Myślałam sobie tak dać, czy może ten z księżycem? Chociaż może, żeby było tak lżej. Kolejny zestaw lada dzień pojawi się w sklepie. Będzie z kolei bardziej vintage. Teraz się zastanawiam też zrobić linijki, czy, To sobie przetnę. Miałam tu nożyczki, nawet mam na to. Tak na pół. U, tutaj ewidentnie wyżej mam. No to to musi gdzieś indziej pójść. Zdecydowanie. Znowu o jakimś kawałku zapomniałam. Tak tutaj sobie zrobię. To będzie lista do zrobienia. Ja chyba tutaj też zrobię te linijki, bo one ładnie organizują przestrzeń. A tutaj dam tą kartę. No i jak widać, jednak to jakieś wycinanie na ekranie będzie.
Już sierpień się zbliża w sumie ku końcowi, no bo to już druga połowa. Rok szkolny coraz bliżej, muszę powiedzieć, bardzo szybko zleciało. I aż w sumie sama nie wiem, jak to się stało. Że tak po prostu, tak szybko. Tutaj troszkę. Hmm, jeszcze ten tydzień i następny, no i będę już się zajmować wrześniem. Natomiast tak, tak aż dziwnie, bo teoretycznie szkoły pokończyłam bardzo dawno temu, różne, ale jak się jest rodzicem, to ta szkoła znowu wraca. I człowiek znowu żyje w takim tym szkolnym rytmie. Nie wiem, czy też macie takie dziwne wrażenie, że właśnie szkoła znowu wróciła. Co tutaj mogę dać? To jest już za duże. To też jest w sumie za duże. Gdyby tak dać. O, dam w ten sposób.
Drukowanie sobie tego na papierze naklejkowym to jest naprawdę fajny pomysł. No dobra. To tak, żeby jeszcze tradycji stało się zadość, to może coś pomaskować. I uznałabym to już mniej więcej za projekt skończony. Co my tu jeszcze mamy? No i jeszcze troszkę tutaj tych rombów, które bardzo lubię. No i to chyba będzie na tyle. Podobne do poprzedniego, tro-, ale trochę inne. Jeszcze może tutaj dam jakąś taką mniejszą naklejkę. Chociaż to jest to samo, co to, to nie. No to słuchajcie. Kolejny tydzień gotowy. Ja obrabiam film i zabieram się za, za ostatni. A w międzyczasie prawdopodobnie w sklepie pojawią się nowe naklejki i od razu zadam pytanie, znaczy naklejki, elementy do wydruku. Czy jeżeli będę robić wcześniej filmy z sierp-, z września, chcecie film wcześniej czy pierwszego września? Dajcie znać. Ja po prostu się tutaj, jakby, jeżeli będę mieć tylko gotowe odpowiednio wcześniej, to się dostosuję. Dajcie znać i słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę, za wspólnie spędzony czas, przemiłe komentarze. I słuchajcie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa, pa!